Kryminalne zagadki.
Mamy włamanie do laboratorium produkującego leki.
Czemu wy mnie łączycie z jakimś narkomanem?
Widzieliśmy, jak wchodzi do pańskiego gabinetu.
Moja córka wysłała temu świrowi zdjęcia?
To nigdy nie jest wina dziecka.
Dostaliśmy wezwanie, że ktoś się włamał do waszego domu.
Co?
Policja!
Ludzkie dramaty i tajemnice.
Zabiliście mi syna!
Pana syn nie zginął z rąk policjantów.
Policja, otwierać!
Mężczyzna z naprzeciwka podgląda pani sąsiadki.
Odważna ekipa, która chce odkryć prawdę.
Stój!
To jakaś pomyłka!
O co chodzi?
Każdego zaczepiał, wyzywał. Co, trafiła kosa na kamień.
Mandat to jedno, a zdemolowanie domu policjanta to już coś zupełnie innego.
Przestań, paznokcie bym sobie zniszczyła.
Oraz codzienne rozterki policjantów.
Używasz tego?
To tylko takie tabletki.
Silny lek nasenny i przeciwbólowy wydawany na receptę.
On was wrobił, nie rozumiesz tego?
Policjantki i policjanci. Od poniedziałku do piątku o 19:20 czasu środkowoeuropejskiego i o 17:50 czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One.
W poprzedniej części 30.